Jeżeli ja pójdę, to co ja mam? Ale jeżeli ktoś do ukrycia, to później takie rzeczy są. Że ktoś zobaczy daną osobę tak, o.
Ja nie próbuję,
Tak. O. Przychodzi tam do Marszanda. I namierzają.
Takiej długiej, tak?
Nie masz takiego wrażenia w sumie? Albo wiatrak tak wiatrak
Zamieszanie zmian.
Nie da. Najgorzej to jest to, Bo te tętniaki
Cześć chłopaku. Cześć chłopaku.
Tak słyszałem, że pan jest fotoreporter szalejący. Kochani, zapraszam tutaj, mam dwa słowa do was. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale słowa będą dobre. Przynajmniej takie są założenia. Przynajmniej dwa. Witam wszystkich oczywiście bardzo serdecznie na pierwszej wystawie w tym roku artystów klubu Marchand. Miło mi, że jesteście. Myślę, że będziecie nam towarzyszyć cały czas. I zapewne czujecie delikatny powiew wiosny w tych obrazach i to tworzenie, które mocno determinowało zimą artystów, ale oprócz obrazów artyści tworzą też pewną atmosferę, pewne środowisko emocji i też jakby malują naszą galerię, bo nasza galeria stoi artystami i jak widać, artyści nie próżnują i nie będą próżnować i będziemy chcieli Wam pokazać jeszcze kilka takich wystaw. Także myślę, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie, bo to jest nasza taka nasza cecha naszej galerii, że jest bardzo różnorodna i technicznie, i emocjonalnie, i tematycznie. Także niektórym to się może podobać, innym nie, natomiast różnorodność jest tu na pewno wielka. I różnorodność pod każdym względem. Także miło, że jesteście. Życzę przyjemnych wrażeń, a kilka słów już o stronie artystycznej. Krzysztof jako ten, który wie dużo, dużo więcej niż ja i ma bardziej wnikliwe spojrzenie w każdy obraz, w każdą twórczość.
Zostałem zaskoczony.
<laughs> Nigdy nie przemawiał.
Już dość dawno nie przemawiałem, ale cóż, trzeba to trzeba. Ja potwierdzam Janusza słowa, że to jest właśnie, tak, każdy może sobie coś znaleźć tu na tej wystawie, a w sumie już Państwo nas znają na tyle, że nie wiem, czy bardzo zaskakujemy my, na przykład ja mówiąc o sobie, jak inni, bo wielu z nas już ma jakiś taki ukształtowany ten charakter, ale wiele jest też prac bardzo ciekawych, takich nowych, można powiedzieć w pewnym sensie odkrywczych. I to jest domena właśnie tej wystawy i tego naszego Marchanda, że tu ciągle mamy coś nowego, że ludzie się, widać na naszych oczach, jak oni się zmieniają, przechodzą na ewolucję pewną. Także no, tylko się cieszyć i jak najwięcej takich wystaw u nas. One będą zawsze, są cykliczne, także one na pewno będą, a oprócz tego będą też indywidualne wystawy, na które też zapraszamy, no i każdy się tam spręża. Nie znam akurat tego harmonogramu, co będzie następne, ale zapraszamy.
Jestem.
Zaraz tu Janusz powie, jakie będą następne wydarzenia w galerii.
Mówić? Nasz harmonogram jest taki prawie dopięty, ale nie do końca. Dlatego tak podam, nie należy tego brać w 100%, ale w 90%. Następna wystawa, wernisaż następnej wystawy będzie 4 kwietnia. I będzie to wystawa indywidualna Tomasza Tyszkiewicza, który jest tu z nami. Jest tu z nami. I wystawa będzie prawie do końca kwietnia, natomiast jak dobrze widzę kalendarz, to 25 będzie wernisaż wystawy zbiorowej następny i wystawa będzie trwała do końca maja w trakcie Nocy Muzeów, kiedy ja nie wiem jeszcze dokładnie, kiedy ona będzie, 18, czyli będzie Noc Muzeów i potem w czerwcu będzie małym druczkiem zapisana wystawa Zbigniewa Waszczeniuka, a potem będzie letnia wystawa artystów Marchanda, taka, która potrwa na pewno do Dnia Galerii Marchand, a Dzień Galerii Marchand to jest pierwsza sobota sierpnia. Wszystkich zapraszam na pierwszą sobotę sierpnia. Nie wiem, co będzie, ale na pewno będzie ciekawie, emocjonalnie. Druga impreza, która jeszcze będzie wcześniej, umknęła mi, to będzie Święto ulicy Jana Kilińskiego. Też będzie ciekawie, też będzie wesoło, też będzie dużo atrakcji. Obmyślamy, niektóre już wymyśliliśmy. Zapraszamy o 12:00 26 w niedzielę. I to będzie bardzo ciekawie na całej ulicy. A my tu będziemy w Marchandzie. A już druga połowa roku to później. Także zapraszam na wszystkie imprezy, proszę nas śledzić na Facebooku i jesteście z nami. Dziękuję. No właśnie, wiedziałem, że tak będzie.
Nie wykluczamy, że taki harmonogram stworzymy. Możemy obiecać, że będzie taki harmonogram.
Proszę?
Ten obraz podoba się panu?
Tak.
No bardzo mi też się podoba.
Tylko
Mojego
Szukaj, ale tu?
Jest, Ale łatwiej,
Szukaj. Uwierz nie będzie to łatwe.
Tej części.
Nie, ja tak pytam
Niezła praca.